Kto ma coś do dodania odnośnie tego, jak to wyglądało? Jakieś wątpliwości, sugestie,
No to ja
Ale to ten, to na Platon.
propozycje, to plusik na outfitowym.
To ja może jako tak.
W grze, in-game.
Kurwa, na jelu dałeś, Pało.
Według... <laughs> Plusik na outfitowym i będziemy ustawiać kolejność konwersacji.
Jel outfitowy, co za kurwa różnica.
Randomem pomyślą, że jakiś program plus wystartował.
500 plus.
No, na przykład.
W tym wypadku to chyba jakieś 12 plus, czy ile nas jest?
Właśnie miałem mówić, jak ktoś 12.
Nie, 24 już.
Nie, w naszym wypadku to by było 96 plus i full kurwa.
11 plus.
No.
Go full kurwa, przypominam.
Dobra, naprawiamy. No pomóż mu. O, wysiadka. No, kurczę, z boku dostaliśmy. No, chodź, zmienimy sobie jakiś front, to bierzemy inny.
Bieg.
No, coś bije? Kosa?
Nie, lip.
Liberator.
Nie wiem. Bossa z lewego. No, żyjesz, Dred, żyjesz jeszcze.
No, pewnie, że żyje. Głupi chuj. Kurwa, myślę, że nas zajebie.
A się głupi chuj zdziwił.
O, kolejny wspaniały NC biega. To jest bardzo poważny outfit, my tu wykorzystujemy bardzo poważne taktyki.
Dwa moskity tam są.
O!
Czekać, najpierw w prawo, potem w lewo, potem znowu w prawo i dopiero możemy przejść.
Taksi! Taksi! Taksi!
Co wy? Bezpieczeństwo, zasad bezpieczeństwa przechodzenia przez jezdnię nie wiem, znacie?
No tak.
Jezu, ten haraser!
Kurwa.
O, heavy.
Ale nie ma.
Nie, no ja Po prostu nie. Ja się już nie podnoszę.
Przed tym tak będę leżał.
Właśnie,
Ma ktoś C4?
No, M&M's.
No możecie na niego zrzucić C4. O, kurwa.
Kto to zrobił? No kurwa, nie wierzę. Rdzeniowy?
Nie. C4 to ja ostatnio zrobiłem.
Fanatyk, co?
Za blisko podleciałem i kurwa wjebałem C4.
Co, mocno?
Jakim cudem turbo
Ale on lagi miał. Ma lagi.
Turbo do tyłu, uważaj minę.
Widziałem.
Ja Lecieliśmy Walkirią, kurde, zaspotował Sandkę i mówi, chyba się tu zrzucimy, a ja zaspotowałem wokół niego jeszcze 5 Magriderów i on się pyta, <laughs> kto na ochotnika skacze?
No nie, może ja nie wiem.
Kurwa,
To co jeszcze raz?
Pamiętajcie wy, że ja słucham naraz jakichś czterech głosów, więc takie informacje mogą mi umykać.
Leki, Eltek, nie wziąłeś leku?
No, on mówi, że na Plutonowym jest Sandek do rozwalenia, nie? Ja
No.
Jakie głosy ty słyszysz?
mówię, no ale obok niego jest 5 Magriderów, nie? On się mnie pyta, czy na ochotnika nie chce skakać.